Have yourself a merry little Christmas. Jako że święta za pasem, chciałem zrobić odcinek, gdzie będą tylko pozytywne akcenty. Ale się nie da. Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w Zapytaj Beczkę. Ja się nazywam Twój Mądrala z sąsiedztwa, a to jest mój program, Zapytaj Beczkę. To jest mój kurczak. Zaczynajmy! Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Proszę. Kliknij. Nic cię to nie kosztuje.
Jak świnia!
Krzysiu, czy wytłumaczysz nam w prosty sposób sens istnienia? Followersi na Snapchacie. Zajmij się przerzuceniem gnoju, ty zdechły psie! Reklamujesz te swoje książeczki, mówiąc, że to taka niby chamska reklama, ale tak naprawdę tak mówisz, żeby zakryć reklamę. Ej, mój Boże, on ma rację. Przez cały czas myślałem, że robię żart, śmieszną, chamską reklamę, a to była naprawdę reklama. Nie! Sprzedałem się! Sobie samemu! Czasy się tak zmieniły przez ostatnich kilka lat. Pamiętam, jak napisałem pierwszą książkę, a było to w roku 2010 chyba? Byłem jedną z pierwszych osób z internetu, które napisały książki. I co się wtedy działo?
Za kogo on się uważa, że napisał książkę? Czy jemu się wydaje, że tak prosto jest napisać książkę, że po prostu ją napisał?
Dzisiaj na szczęście autorytet książek został już spalony. Każdy może napisać książkę, tak jak każdy może założyć kanał na YouTubie. I co, wydaje się wam, że książki YouTuberów dobrze się sprzedają, bo oni są znani z YouTube'a, a nie dlatego, że dobrze piszą? A let's playe z Wiedźmina dobrze się oglądają, mimo że Sapkowski nie budował swojego kanału od zera. Gonciu, skoro już masz 120 odcinków beczki za sobą, a razem z tobą cebula, cebula, buractwo, buractwo, chrzan, chrzan, geszele, geszele, kyk, geszele, geszele, kyk, brykiety, brykiety, gonkers. Też w zasadzie nie musisz nagrywać nic nowego, tylko korzystać ze starych fragmentów filmów.
Jak świnia!
Tyle w temacie. Napluli mi w twarz dolary. A pieniążki lecą. Wszystko dla pieniędzy! Według mnie ateistom się po prostu do kościoła nie chce chodzić. Mnie się wydaje, że znakomitej części walczących katolików też się nie chce chodzić do kościoła. Jak trzeba na Facebooku odpisać jakiejś lewackiej kurwie, to jesteś pierwszy w kolejce. A wstać o 9 rano w niedzielę do kościoła to nie bardzo, bo napieprzałeś w CS-a do 5 rano. Krzysiu, dlaczego ludzie mając zegarki na rękach sprawdzają godzinę na tych w telefonach? No bo szybciutko sprawdzając godzinę na smartfonie, możesz szybciutko jeszcze Instagrama zobaczyć. Są lajki, jeszcze Snapchat, odświeżyć wiadomości, mail, Twitter. Ej, to która jest godzina w końcu? Co? A, jeszcze mówię. Instagram. Nie zdzierżę więcej Q&A.
Natomiast dzisiaj chciałem się odnieść do pewnych pojawiających się, niestety, niestety czasem negatywnych komentarzy. Ja zwykle ich nie czytam w ogóle, ale No, czasem jest ich na tyle dużo, że mnie się robi po prostu przykro, kiedy je czytam. I będę musiał się do tego odnieść i zamierzam się właśnie do tego odnieść teraz. I chodzi mi o komentarze, w których piszecie o tym, że ja się sprzedałem, że zarabiam pieniądze na tym, co robię. Wy jesteście dla mnie wszystkim i ja wszystko, co robię, ja robię tylko i wyłącznie dla was. To, że zarabiam, to, że mam za darmo wszystko, gry, sprzęt i tak dalej, mnie to nie jest potrzebne, gdyby nie wy. To, że przyjedzie do mnie na przykład bandzior, to też nie jest wszystko za darmo. Nie możemy cały czas dokładać z naszych rodziców, bo nasi rodzice też mają swoje pieniądze i oni ich potrzebują. To jest tak jak twój tata, tak jak mój tata chodzi do pracy, tak samo ja robię YouTube. To jest ta sama sprawa, to jest ta sama sytuacja. Ja mam dar występowania przed kamerą, jestem dobry w tym, co robię, jestem wyjątkowy i ja to wiem. I chodzi o to, że mam prawo to sprzedawać, mam prawo zarabiać na tym pieniądze, tyle ile chcę i nie będziecie mi mówić, ile ja mam zarabiać. Nie będziecie mi mówić, ile ja mam zarabiać, bo ja mogę sobie zarabiać ile chcę, kurwa. Co będziesz się śmiał ze mnie, że ja zarabiam pieniądze, ty biedaku, kurwa, bo twój ojciec nie dostał zasiłku dzisiaj i dlatego mi będziesz pisał, że ja się sprzedałem, bo ja sobie robię filmiki na YouTubie i dostaję wszystko za darmo i ty nigdy, kurwa, nie będziesz miał tego, co ja mam? Dlatego mi będziesz pisał hejty w komentarzach, ty szmato? Szmatą to twoja matka była, jak ją Trzeba będzie to trochę zmontować. <laughs> Ale to zmontujesz mi, nie?
Tak, pewnie. To nie sztuka uciec, kiedy w dupie sztuciec. Jesteś introwertykiem czy ekstrawertykiem? Siedzę z ludźmi w knajpie, powiedzmy 15 minut, mówię, że muszę iść do toalety. Chodzę do toalety, płaczę tam przez 5 minut i dalej jestem gotowy prowadzić swoje życie rozrywkowe. Od pana od muzyki. W języku polskim akcent powinien być stawiany na przedostatnią sylabę. Nie lubię przyczyniać się do tych słabych <laughs> internetowych kłótni, ale chcę się pojawić w programie Gonkersa. No tak się składa, że ten typ miał rację. Matematyka, muzyka, retoryka. Ludzie, którzy poprawiają innych ludzi, myląc się. Usuńcie konto! Krzysiu, co sądzisz o nastoletnich chłopakach, którzy nazywają siebie nawzajem homoseksualistami, jakby to miało negatywne znaczenie, aby poczuć się bardziej jak samiec alfa? Ja rozumiem, że jesteś twardym samcem alfa, ale po co się z tym tak obnosić? Krzysiu, co sądzisz o teorii wielu światów? Światy, które są podobne do naszego i te, które całkowicie się od naszego różnią. Może istniałby świat, w którym byłbyś zabawny. <laughs> Krzysztofie, ostatnio jakoś nie widzę sensu w większości rzeczy, które robię, na przykład chodzenie do szkoły, uczenie się, zajmowanie się... No dobra, wystarczy, Jezus, nie prosiłem o twoją autobiografię, Jesus Christ. Krzysiu, mówiłeś w jednym odcinku, że chodziłeś na matfiza. Jak ci poszła matura z fizyki? Zdawałem z matmy. Zjebałem. Przez to nie dostałem się na studia, na które chciałem się dostać. Jako że studia ekonomiczne mi się w ogóle nie podobały, chciałem zacząć pracować jak najszybciej. Zacząłem pracować nad obróbką wideo. I dzięki temu jestem tutaj. Jesteś zwycięzcą! Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą! Jesteś zwycięzcą! Krzysiu, czy kiedykolwiek marzyłeś o tym, żeby zostać bobrem, wydrą lub innym zwierzęciem? Kiełbasą.
Kiełbasa to zwierzę, nie? Czy tylko mnie wkurwia strzelanie palcami, bo brzmi, jakby ktoś sobie kości łamał. A ja umiem zrobić coś takiego. I nie wiem nawet, jak to działa. Kupiłem webshows, chcę być w odcinku. O, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Tu mamy komentatora VIP. Jestem z pokolenia CTSG JJ-a. Ciekawe, które to jest pokolenie gonciarza. Gdyby nie adblocki, byłbym jak Eric Clapton. A tak kompletnie na serio? To jest na swój sposób piękne, że za kilkadziesiąt lat prawdopodobnie te odcinki Zapytaj Beczki będą cały czas wisieć w internecie. I każdy z was, który ogląda Beczkę regularnie, będzie mógł sobie wejść na YouTube'a i pomyśleć sobie, 30 lat temu oglądałem właśnie to. Cały czas myślimy o YouTubie w kategorii jakiejś takiej doczesności, tymczasem to zostanie już na zawsze w naszym życiu. Krzysiu w 65. odcinku. Staram się powoli odchodzić od rolling joke'ów w tym programie.
Do spowiedzi!
Nie moja wina, że wszystko, co powtórzę parę razy w tym programie, od razu staje się memem. Spróbujmy coś nowego. Dziaba, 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 dziaba. Zastanawiam się, czemu na 90% komentarzy pod twoimi filmami są błędy ortograficzne. Przecież nawet Google podkreśla, kiedy coś jest nie tak z ortografią. Czy młodzieży szkoda czasu na przeczytanie tego, co piszą, zanim to wyślą w eter?
Smutne.
Jak chcesz być taki mądry, napisałeś, zastanawiam się, czemu na 90% komentarzy są błędy ortograficzne. To nie jest do końca dobra gramatyka, stary.
Smutne.
Czy normalnie zwróciłbym na to uwagę? Nie, pewnie, że nie. A jak się przypierdalasz do kogoś w internecie, to bądź gotowy na bycie przypierdolonym się do. Oglądam Zapytaj Beczkę od samego początku, ale program przestaje mnie bawić. To ja dorastam, czy ty przestałeś być śmieszny? Gdzie są dolary? Gdzie gimbus? Gdzie chamska reklama co 3 minuty? Gdzie jednogłośna opinia? Gdzie kurczak? Podoba mi się, że gumowy piszczący kurczak jest dla starszych widzów synonimem dobrego, oldschoolowego, klasycznego poczucia humoru. Teraz to już nie to samo, teraz to ten gender tylko. Kiedyś były gumowe kurczaki. Anyway, bądźmy szczerzy, napisałeś ten komentarz tylko po to, żeby napisać, że dojrzałeś.
No dziewczyny, chyba wiecie, co tu z kawalerem trzeba zrobić. <laughs>
Gdy byłam jeszcze w pierwszej klasie gimnazjum, mówiłam sobie cześć z moim kolegą. Mogliśmy się nawet przytulić na przywitanie. Od 2 lat, bo tyle jest on w gimnazjum, nie wita się ze mną, dziwnie się na mnie patrzy, udaje, że mnie nie zna. Prawdopodobnie chowa przed tobą erekcję i nie chce się przytulać, żebyś nie wyczuła przypadkiem. Tak, ja mam. I nie subskrybuję. Nie mam pojęcia, dlaczego ściągnąłem screenshota tego komentarza, nie pamiętam. Ten mnie wyruchał, ten mnie wyruchał, a temu ciągnęłam. <laughs> Krzysztofie, jak myślisz, czy nie powinno się powtórzyć projektu w stylu Grażyna Żarko, jako że po ostatniej aferze z obciągającymi labadziarami? Znów przelewa się przez internet fala nieskrępowanego hejtu. Okej, no dobra, wiecie, co teraz będzie. Teraz będzie dłuższy segment Zapytaj Beczkę.
Dobra, zaczynajmy. Opowiedziałbym wam o tym, jakie są podwójne standardy pojmowania płci w takich sprawach, ale znakomicie zrobił to człowiek Warga w swoim ostatnim filmie.
Gdyby dwóch kolesi wyruchało Rihannę po koncercie, razem z całym jej kurwa składem tancerek, to nagle by było: o kurwa szacun ziomek!
Więc w zasadzie nie mam tutaj nic do dodania, tak? Tak? Nie. Otóż, moi drodzy, bohaterami dzisiejszego rantu będą
YouTuberzy, którzy nagrali filmiki na ten temat.
nastoletni mężczyźni podekscytowani faktem, że mogą sobie dać tytuł filmiku Nastoletnie obciągary, bo będzie się dobrze klikać. Wiecie, co to jest tabloid? Śmiejcie się z kolegami z Faktu, Super Expressu, takie, bo takie śmieszne, takie niskie. Robicie to samo! Tabloidy nie istnieją dlatego, że w ich redakcjach pracuje Adolf Hitler. Istnieją z tego powodu, że ludzie chcą to czytać. Tak samo ludzie chcą oglądać film pod tytułem Szokujące nastolatki znowu dały dupy po koncercie. Ło, stary, najpopularniejszy film na kanale zrobiłeś. Szmato. Dziwnie tak nazwać faceta szmatą dla odmiany, nie? Przypomina się zdjęcie konferencji na temat praw kobiet w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I co pan do 19-latków? Uzgodniliście już między sobą, że przejebane w ogóle, że... Czy jeszcze może musimy debatować to jeszcze tutaj w naszym takim męskim gronie wreszcie?
To jest po prostu żenujące. Ja się sprzeciwiam i spluwam na to. Tfu.
Tak, ciągi, dla mnie te laski są skreślone. <laughs> No kurczę, no trochę słabo, mnie się to jednak nie podoba, jak laski się tak nie szanują. Ja bym nigdy z taką fanką, nigdy bym takiej fanki nie dotknął nawet, gdybym wiedział, że ona to będzie snapować w ogóle na cały świat.
Podobają ci się Kolumbijki?
No Kolumbijki są okej.
Moi drodzy nastoletni chłopcy nagrywający filmy na YouTubie na ten temat, który pobijają rekordy popularności waszych kanałów. Mój przekaz ma być prosty. Po chuj się wypowiadacie na ten temat? Bo filmik się będzie klikał, bo nasz mężczyzna musi osądzić i powiedzieć, że nie pochwala, jak laski są łatwe. Disclaimer! W żaden sposób nie chcę bronić tych lasek, ale uważam, że wy jesteście tak samo chujowi. Krzysiu, ta cała samcza sztama wcale nie jest taka głupia. Można się na tym nieźle przejechać. Jestem w drugiej klasie liceum, rocznik 98, pierwszy raz organizuję. Dobrze, już nie prosiłem o twoją autobiografię, Jesus. Krzysiu, co sądzisz o tej wojnie pomiędzy pecetowcami a konsolowcami? No to są jeszcze ludzie, którzy się tym zajmują? Przecież teraz praktycznie wszystkie gry są na to i na to i na to. Musisz grę zainstalować, ściągnąć patcha, zalogować się do sieci, założyć sobie konto, pa, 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 pa. Różnica kulturowa między PSX-em a PC-tem. To było coś. Różnica między Xbox One a PC-tem? Wyście konsoli w życiu nie widzieli. Ostatnio widziałem na Facebooku, jak jakiś dzieciak chciał wymienić książki ze szkoły za skiny do CSGO. Przez te dzieci uważam, że internet powinien być dozwolony od 18 roku życia. Obiecuję, nie będę już wchodził głębiej do tej dziupli. If you know what I mean. Ale naprawdę, mam tutaj uniwersalną beczkową radę. Przestańcie mieć swoje zdanie na temat wszystkich innych ludzi i tego, co ci wszyscy inni ludzie robią ze swoim życiem. Nawet wy sami będziecie szczęśliwsi, nie mając go. Pokaż mój awatar w filmiku, niech stanie się on najpopularniejszy na polskim YouTube. Na moc beczki Maczumpa!
Krzysiu Niuniu, mój drogi, co sądzisz o Isamu X-Pompie? A kto to w ogóle jest? Tak naprawdę oczywiście, że wiem. Zawsze mi się podobają takie komentarze.
Gonciarz? Pierwsze słyszę.
To jak pierwszy raz słyszysz moje nazwisko, to czemu brzmisz jak totalny buc? Może jestem fajny, może ci się spodobam. Last Christmas I gave you my sub. Fraszki beczki. Warszawa, Sosnowiec, Stalowa Wola. Pozdrawiam wszystkich. Oprócz tych z Rzeszowa. Pistu, pistu, chlastu, chlastu. Gonciu w kasku na obrazku. Gonciu, gonciu, choinka ubrana. Ulepisz z cebuli bałwana? Wchodzę do szafy i jest tu ciasno. Mam dwie żyrafy i wcieram w nie masło. Ja nie rozumiem, dlaczego zdecydowana większość facetów tak się jara Angelina Jolie. To się podnieca jej widok, a ja nie widzę w niej nic niezwykłego. Jak dla mnie to jest co najmniej przeciętna. Czy ja jestem jakiś pierdolnięty? Sytuacja w knajpie. To jesteś ty? To jest Angelina Jolie. Czyli w tej sytuacji byłbyś... No ja nie wiem naprawdę, czym się tu ludzie jarają w ogóle. Co najwyżej przeciętna. Kupić ci picie? Jesteś takim debilem, czy tylko takiego udajesz? <laughs> W twoim wieku bardzo możliwe, że wciąż imponujące dla rówieśników jest, jak się wypije dwa piwa i się nie zeżyga, także... Krzysiu, zrobisz cały odcinek w stylu Q&A?